Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witam wam w kolejnym odcinku. Od dzisiaj chciałem zrobić małą serię. Wiem, że ostatnio mało co nagrywam, ale postanowiłem, że to przynajmniej coś powinienem wrzucać na ten kanał, więc może zaczniemy nową serię z nowej gry Kingdom Rush. Yy, oczywiście zagramy sobie na normalnym, ponieważ ta seria ma być rozmowna, rozrywkowa, żeby nam się dobrze podobała gra. Sama gra to jest gra strategiczna. Chodzi o to, żeby no, typowy tower defense, no co mam wam więcej przekazywać informacji. Jak widać, jak każda gra, mamy tutaj fabułę i budujemy tutaj budynki, które będą nam pomagać wygrać grę. Nie?
Fully loaded!
Zaczniemy od jakichś podstawowych budynków.
For honor and glory! For the king!
Na przykład tutaj właśnie rycerzy, czy tam jakieś katapulty. Yy, nigdy nie grałem w tą część. Znaczy, jak byłem młody, to może grałem w tą część, ale no to nie jest jedna z tych popularniejszych. To pewnie słyszeliście o pierwszej e, wersji tej gry, albo sami może graliście, nie wiem. Zawsze wszystko jest możliwe. O, mamy tutaj umiejętności, jak postaw- postawianie jednostek atakujących. No, pierwsze odcinki raczej będą tłumaczące całą rozgrywkę gry i samo wnoszenie się do tej gry. Możecie zadawać pytania pod tym odcinkiem, żeby były jakieś ciekawe tematy do rozmowy. Co nie powiem, sam temat tej gry i, i wszystkiego trochę podgarnąłem od sławnego youtubera Ignacego, pewnie znacie, nie wiem. Pomyślałem, że to może być ciekawy y, pomysł na rozgrywkę, żeby razem tak rozmawiać i no przy okazji zobaczyć tą genialną grę spokojną.
I have no fear.
O, tutaj widzę, że jakaś nowa jednostka się pojawiła.
Blood and sand.
O.
Till shade is gone. Stay frosty. I have no fear.
Z tego co pamiętam, te pierwsze jednostki yy, levelowały z atakiem w pierwszej części, pewnie tutaj też tak jest. Tutaj wiele rzeczy nie będę ogarniał oczywiście, bo no to jest nowa wersja i też no dawno nie grałem w takiej gry, nie wiem, co tu jest dobre, co tu jest słabe.
Might and magic.
Wyglądamy, że dobrze mi idzie na razie, więc yy, jest git. <laughs> Jeżeli macie pomysły na inne gierki, jakie bym miał ograć lub yy, pokazać wam, to chętnie piszcie, chętnie się zainteresuję. Może jakimiś gierkami na dłuższą metę, może zrobię tak, że będę nagrywał gry pokroju D B D czy tam C S A, żeby to nam zrobiła się taka seria życiowa, żeby to nie były kilkanaście odcinków i koniec serii czy coś. Mam nadzieję, że spodoba wam się taki nowy format nagrywania. Bo, no nie powiem, to jest coś nowego na moim kanale, nigdy... Yy, znaczy, były gameplaye na moim kanale, no co będziemy się oszukiwać, nie? Ale no nigdy to nie działo i to było też w innym takim przedstawieniu gry, jakby to powiedzieć. No, widać, nieźle nam idzie. No i też pytanie, czy wam się w ogóle spodoba takie oglądanie gameplayu i ten, słyszałem, że wielu z was w statystykach właśnie chciało zobaczyć właśnie gameplaye, jak gram w gierki, więc no będziemy grać w gierki, no logicznie. Mm, teraz pytanie, czy długo będę nagrywał te gierki? No sobie myślę, że będę, nie wiem, na razie zrobimy dwie rundy, tak z dwadzieścia minut odcinka będzie git, tak mi się wydaje. No pewnie potem te, potem rundy z tej gierki będą dłuższe, więc y, oczywiście odcinki będą zawierać tylko jedną rundę, czyli no gdzieś no tak z trzydzieści dwadzieścia minut będziemy robić odcinki. O, co tu się dzieje? Jakiś lore. Oho, jakiś czarodziej nam wyszedł. Ciekawe, co tu się będzie działo, ty. Zadymiarz jeden, cholera. Śmieje się z nas. O, lipka. I co, i ucieka, nie? A my go obroniliśmy chyba. O, lipka. O, achievement nawet dostałem. O, jakieś klejnoty tu zdobywamy. Coś nowego. Dobra, e, upgrade'y. O, to, to, to pamiętam, że były fajne. O, no. Ty. Gitara. Ja sobie myślę, że no, zawsze lubiłem tych czarodziei, więc chyba też pójdziemy pod tych czarodziei. Więc no, lecimy pod tych czarodziei. Do tego jakiś może rycerze, ty, dobry. Tutaj mamy Heroesa. U, fajny. U, tutaj mamy dużo tych Heroesów, jakieś te magiczne, te golemy, jakieś smoki, nie smoki, małpy, golemy, czarodzieje.
Ja, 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 ja tam jestem pirat fan. E, lubiałem oglądać Piratów z Karaibów, więc będzie git. Jakiś sklepik. Uuu, lira. Jakieś umiejętności takie dodatkowe. Mhm. Dziwne, dziwne. Coś takiego nowego bym powiedział. Możemy kupić. Zobaczymy, co to jest za ciekawa rzecz. Pewnie takie ułatwiacze do gry. Nie, nie lubię takich rzeczy, pewnie nie będziemy korzystać z takich rzeczy, więc na spokojnie. O to się nie martwcie. O, lecimy dalej. E, tutaj będzie jakaś fajniejsza misja.
For honor and glory!
Bo tutaj już są upgrade'y.
King!
Weźmy już, zacznijmy gierkę.
Till shade is gone.
Tutaj walniemy taką o, armatę.
Want some? Get some!
Tutaj walniemy czarodzieja, czemu by nie?
I put a spell on you.
Wydaje mi się, że to taka dobra będzie strategia ten teges. Mm. U, jakieś teleporty z powrotu do przyszłości. Fajne, fajne easter eggi, jakieś nawiązania są. Jakieś kurczaki. Eee, dobra. No, widać, że chyba mordujemy naszych jednostki jak inne armaty chyba uderzają czy coś. Bardzo chaotyczna gra.
Stay frosty.
Pomimo, że i tak nic się tutaj nie dzieje. A, czyli tu są te rzeczy i tu są pewnie te jakieś tutaj życie, tu inne takie śmieszne. Okej, śmieszne, rozumiem. To na, na razie no dobrze idzie, nie powiem. No, zbytnio dużej filozofii tutaj nie ma. Widzę, że mamy też Towersa takiego darmowego, fajnie. Pewnie w pierwszej misji będą zawierać kilkanaście takich, wiesz? Czemu nie? Zawsze to jakieś ułatwienie dla początkujących.
Might and magic.
Mm, czy mam całą ochotę całą serię nagrywać z tej gry? Nie wiem. Jak się przyjmie mocno, to czemu nie? Jak się nie przyjmie mocno, to wtedy no zrobimy sobie tylko tą serię i tyle, no.
I have no fear.
Też jakoś mi, mi się ostatnio pomyślałem, że brakuje mi takiego typowego nagrywania odcinków czy coś. A bo ostatnio, no, pogódźmy się, dawno nie nagrywałem jakichś śmiesznych odcinków z czegoś. Też się zastanawiałem nad nagrywaniem jakiegoś Garry's Moda czy coś w tym stylu ze znajomymi albo z innymi youtuberami. Wystąpiłem na przykład u Warninga, pamiętam, że wystąpiłem, czy tam u innych youtuberów. Ale no tak jakoś mi się zbytnio nie podobało ty, bo to dosyć chaotyczne było, więc no przynajmniej teraz możemy na spokojnie razem pograć.
Blood and sand. Till shade is gone.
I przynajmniej nie będę narzekał, że e, nic nie robię ze swoim życiem. <laughs> No cóż. Mm.
Tak w sumie możecie napisać, co tam u was, co tam porabiacie, coś się zmieniło ostatnio, czy widzieliście nowe odcinki z Hazbina na przykład. Ostatnio, ostatnio właśnie zacząłem oglądać tę serię. Właśnie się skończył ostatni, pierwszy sezon. Już jestem ciekawy, jak drugi sezon wejdzie mocno. Mi się na przykład bardzo podobał. Jestem dość niezłym fanem. Oczywiście wiem, że sama twórczyni robiła dosyć złe rzeczy, no bo kto na YouTubie nie robił złych rzeczy, no polski pingwin, te sprawy, rozumiecie, o co chodzi, nie? Ale no czasami trzeba oddzielać produkcję od twórcy, nie? No oczywiście są youtuberzy tacy, co pokazują swoją twarz i głównym aspektem jest ich oglądanie, nie? Ale no czasami produkcje powinny się oddzielać od youtubera, powinno się po prostu cieszyć tym, jak widzisz dobry gameplay, dobrego youtubera, którego polecasz i sobie oglądacie, nie? Rozumiecie, o co chodzi. No widzę, że powoli tłok jest. Nie wiem, czy kolejne fale wzywać. Chociaż dawać, kurde, co ja słabiak jestem. Dobra, na łatwiźnie. No łatwo to idzie, no pierwsze rundy raczej będą dosyć proste. Mam nadzieję, że większych problemów tutaj nie będziemy mieć. Jakichś łuczników, właśnie łuczników nie, nie kupiłem, trzeba pokazać jakichś fajnych. No, kiedyś byłem fanem tej gry w młodości, oczywiście pierwszej wersji. W ogóle zapoznanie się z tą grą i jak to się stało, że zakochałem się w tej grze, że grałem w nią i znam e, strasznie dużo rzeczy na ten temat. No cóż, pamiętam, że kiedyś gry oczywiście były na internecie. To jest właśnie jedna z tych gier, które występowała na internecie, a nie przez jakieś strony internetowe pokroju G dwa czy tam Steama. To było jeszcze za czasów, kiedy no można było grać w gry, no. Kiedy usunęli Flasha, no to już nie można grać w gry na internecie, trzeba go specjalnie pobierać, to wszystko upadło teraz. Raczej myślę, że dzieciaki grają sobie właśnie na Steamie w jakieś tam darmowe gry czy coś. Co nie uważam to za fajne, ale no czemu nie, no. Musimy iść naprzód, nie możemy się cofać. A co tu mamy? Jakieś upgrade'y, większe D P S. Kurde, dobry. Weźmiemy mu atak.
I co, to jest kolczuga, coś w tym sensie, ja? Spike armor. No jo, dobra, biorę kolczugę, lubię takie. Nie, niezłe, niezłe. Czy kupujemy jakieś... Nie, tym się nie interesuję, to jest do dupy. Eee, reset, chcę reset. Co my tutaj zrobimy? No sobie pomyślę, że idziemy full pod magów. Ciul. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, znowu ta sama mapa? Nie. Jo. Czekaj, zobaczmy, bo coś mi dowie... A nie, to inna mapa jest jakaś. Fajne easter eggi, no. O, osiągnięcia, beka. Dobra, jaki mam plan? Dobra, plan jest taki, że robimy klasycznie rycerzy.
Stay frosty.
Bohater niech idzie. Mm. Tutaj zrobimy czarodzieja.
Like a charm.
Tutaj walniemy e, rakietkę.
Hail to the king, baby!
Tutaj możemy zrobić całą kolejkę magów. Wydaje mi się, że to będzie śmieszne.
Freedom!
No, pierwsze rundy jakoś nie wydaje mi się zbytnio yy, trudne na moje umiejętności. Znaczy, no, to nie jest też trudna gra, no. Bądźmy szczerzy, to nie jest jakiś wybitny twór, gdzie trzeba <laughs> myśleć na temat jednostki, no. Znaczy, no oczywiście, jak zaczniemy, nie wiem, postawić jakąś głupia wieżę, no to, no ale... Można, można to porównać do reklam na telefonie pokroju ile masz I Q, kurde.
Freedom!
Tylko osoba z dwieście procent I Q rozwiąże tą zagadkę. Rozumiecie, o co chodzi. Głupota totalna, więc no. Dziwne tutaj są rzeczy, nie powiem. Ale zauważyłem, że te jednostki też strzelają do wrogów, czyli mamy taki bonus dosyć, że mieliśmy na początku te strzelające wieżyczki, to teraz mamy tych ziomków tutaj.
Might and magic.
O cholera, ty. Ej, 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 cholercia, ty chciał uciec. Może ja ich trochę cofnę, żeby tak na środku stali.
I have no fear.
Weź ty, wpierdziel mu, bo ja tu widzę, że tak słabo idzie.
Blood and sand.
No a tym tu walnę z rakiety. Bo tu trzeba cały czas działać, nie można stać w miejscu. Mm. Jaki mam plan na dalszy rozwój mojego YouTube'a? Nie mam planu. <laughs> No, bądźmy szczerzy, nie, nie mam planu na razie. Czy liczę na jakieś rozwiązanie? Nie.
Chciałbym zacząć więcej nagrywać, ale no jakby nie mam weny. Y, moderatorzy znikają. Y, wiecie, to też... Kurwa, nie! G, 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 G. Aj, przeszli. No nie. No widać, tak, to, tak to jest, jak się odrobinę uwagi nie bierze. Się głupoty robi. Ajajaj. I co, no znowu nam przejdzie? Nie. Jakoś nie przyszli. Nie! No co jest ty? Ej. My tu musimy zrobić jakąś większą aleję ty, w pierdzielu tutaj, bo tu się złe rzeczy dzieją. Niby zwykła gierka, no jednak coś tam no robią. No. Wydaje mi się, że źle punkty poszłem, bo jednak jakiś ciepot czystego maga to nie był zbytnio dobry pomysł. E, Fast and Magic is... O, to oni są odporni na magię, a ja zrobiłem magów, fajnie. Czemu nie? Jakby, no. <laughs> No. No. Magic Resist. No, no, no głupotę zrobiłem, no głupotę zrobiłem, nie powiem. Tym bardziej by łucznicy się sprawdzili. Mm, czy mam zamiar między odcinkami e, tutaj coś działać w tej gierce? No tak, no czemu mam was e, nudzić jakimiś e, scenami, jak na przykład e, leveluję e, gierkę na maksa, no i nie wydaje mi się, żeby to było ciekawe dla was. No chyba, że chcecie. To będę mógł też e, nagrywać, e, jak przechodzę dwa razy na przykład w daną mapkę albo coś. Na co ty jesteś odporny na łuk? Jo? Jo. Ty ci tutaj takiego maga walniemy.
I put a spell on you.
O.
Freedom!
Wydaje mi się, że to będzie... A nie! To oni są przeciwko nam! Cholera. Albo są... Ty, może strzelają tak po prostu, że raz tego trafiają, raz tego, ty, no może być, no. Było dosyć ciekawe. O, nawet jest napisane, żeby magów nie używał na nich, no. Ja, ja dobry jestem, ja wiem, że ja to rozumiem. <laughs> No cóż, no. Jak się nie umie grać, to się kończy z takimi rzeczami, no. Mówię, że to prosta gra, a to ja takie głupoty robię. No, jaki normalny człowiek robi takie. No cóż, życie, nie? Dobra. Idą kolejne jednostki, ja nie jestem słabiak, żeby tutaj nic nie robić.
Might and magic.
Zwiększamy obrażenia naszych towersów. Mam nadzieję, że już nikt nam nie przejdzie, oczywiście wiedząc, że na stówę ktoś przejdzie. Bo to niemożliwe, żeby to była taka łatwa gierka. Może powinienem więcej tutaj jednostek tutaj włożyć, żeby zgarniały na siebie agro.
Bo to są tacy właśnie dosyć wnerwiający ludzie. E, ty, biegnij tu, biegnij!
The shade is gone.
Nie! No i ciul.
Stay frosty.
Ja może się zamknę, bo jak znowu będę mówił, że żaden mi nie przejdzie, to coraz więcej ludzi będzie mi przychodzić.
Like a charm.
Dobra, może poczekajmy chwilę, bo tu trzeba uspokoić atmosferę. Dobra, lecą, nie, nie puścimy ich, bo tu... Bo to się nudno już robi. O, lecą te skurwysyny. Trzeba ich wpierdzielić dobrze. Wydaje mi się, że tutaj będzie dobrze coś postawić jeszcze, bo jak ci będą nam cały czas przechodzić, to, to będzie słabo. I tak najważniejsze, że tą linię raczej mam już ogarnięte przez tego łucznika i ten... Albo nie. No, jak, jak nie ten problem, to tutaj problem. No, wydaje mi się, że źle postawiłem te jednostki, no. S- słabo zrobiłem, nie powiem. Jakbym wiedział, że tutaj będzie taka gierka, że tutaj będą odporni na magię, więc to bym inaczej to zagrał, no ale... Ży- życie, no trzeba w każdej sytuacji jakoś wychodzić, nie z twarzą. Może jeszcze ich ulepszę trochę, żeby tu stali dzielnie. O, nieźle idzie. Teraz mam nadzieję, że lepiej sobie poradzimy. Hmm, pytanie. Co tu jeszcze zrobić więcej, żeby to jakoś banglało, nie? No na pewno rycerze powinni być lepsi, żeby nam nie zdychali i nie było jakichś śmiesznych sytuacji. Teraz powoli wiem, po co są te rzeczy tutaj. <laughs> Zawsze to są jakieś bonusy ty, do wygrania, jakaś szansa na szympansa. O, zostały tam jeszcze jedna runda do wygrania, więc wydaje mi się, że może to się udać. Zacznijmy kolejne jednostki wysyłać. No, wydaje mi się, że to może się nam udać. Powoli. Nie wierzę, żebyśmy jakoś mocno dobrze dali radę, ale... Już jest stabilnie, no, już jest stabilnie.
I put a spell on you.
Jest na pewno bardziej stabilnie niż powinno być stabilnie, nie? Rozumiecie, o co chodzi. Może powinienem jakoś inaczej zagrać, albo inaczej rozłożyć punkty, albo temu naszemu gościowi dać jakieś lepsze levele, ale...
I have no fear.
Na razie się sprawdza, niech tak gra, niech bangla. Jest git. Jest git, nie ma na co narzekać.
Oni nie przejdą tymi, tutaj walniemy te jakieś asteroidki. Hmm. Tutaj walniemy ten rakietę. Dobrze, zadziała. Jak tych tutaj zabijemy, tych tu, no to tą rakietę ulepszymy. O! Mamy już ulepszone. Osiągnięcie za miecie wszystkiego na trzecim poziomie jest git. Tutaj chyba za wszystko się dostaje osiągnięcia. O i co? I wygraliśmy, nie? No. Dwie gwiazdki, bo nam kurde cała armia przeszła. No, więc w odcinku tutaj zgarnę gwiazdkę. Ale na razie to co? No to chyba będzie tyle, nie? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do następnego i cześć.